Sytuację, latają mi prosto nad głową. Hitchcock miał rację. Wpakowałem się na teren, gdzie nie powinienem był się wpakować i te ptaki dosłownie, one mi lecą prosto na łeb. O kuźwa, trzeba spierdalać. Uff. Ale akcje, one mi prawie w łeb się wbijają. Ja pierdolę. O kurwa. Ale akcja. Nie powinienem się tu wpakować. I następny. Kurwa, poleciałem. Ja pierdolę. O ja pierdziczę. To już jest zmasowany atak. Ja pierniczę. O kurwa. Muszę uważać pod nogi. O kurwa. Nie, prawie mi zaczepiają o czapkę. Poszły. O kurwa. I nadlatują znowu. Muszę spierdalać do głównej drogi. Akcja jest! Ja. Lecą. Dobra. Filmik będzie dobry. Tym bardziej, że nie było tu nic reżyserowanego. Wcześniej już zauważyłem, że te ptaki łatwo sprowokować, kiedy się wpieprzy na ich teren lęgowy. Coś niesamowitego. Nóż miałem jakby co, to bym poderżnął któremuś gardło. Dobra. Jeszcze dziadostwo lata i pilnuje. Tak to właśnie potomstwa się pilnuje. Uff. To jest to.